Witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Pan Bartosz, a to kolejny odcineczek z naszej serii pod tytułem Rolnik z Małej Wsi. I co na samym wstępie zostaw łapkę w górę oraz hashtag Kubota, a ja przypnę Ci serduszko. A właśnie, a propos Kuboty, jest ona tutaj na odcinku po raz ostatni niestety, ale to dlatego, że po prostu testy się skończyły i dzisiaj wieczorem mam ją odstawić z powrotem do handlarza. No co prawda tylko 2 dni mieliśmy do wykorzystania, ale myślę, że przetestowaliśmy ją w miarę dobrze. Był test polowy, test w transporcie, no i dzisiaj mamy test z ładowaczem, więc no takie podstawowe funkcje dla mnie dość ważne sprawdziłem. Myślę, że też ta prezentacja Wam się spodobała. Zawsze to jakiś powiew świeżości, nie tylko 60, 30, no ale niestety wieczorem mam ją odprowadzić. Założenie jest takie, że jeszcze mi się uda ten obornik przynajmniej roztrząchać i jeżeli przy dobrych wiatrach się zepnę, to nawet może jeszcze uda mi się poorać, tak już na styk przed odstawieniem. No, byłbym zadowolony, dlatego że szczerze wam powiem, że nie chce mi się 60 orać tutaj tego dużego kawałka. Troszkę taka męczarnia będzie, no ale jak mus to mus, zobaczymy, jak się z czasem wyrobimy. Pierwszy rozrzutnik już załadowany, dlatego że trzeba było przetestować, czy ogarnę po prostu tego joysticka tak na dłuższą metę, ale tak w miarę git mi poszło, nie było nawet źle. Dobra, podjadę sobie, zacznę od góry. Niestety w tym rżysku strasznie słabo widać ten obornik. Największa bolączka właśnie tego najnowszego farminga, że no tego obornika nie widać. Jest strasznie ciężko rozpoznać, jak się jeździ, więc trzeba w miarę po śladach. I nie to aż kliknąłem z wrażenia, ale cicho. Dobra. Włączamy sobie wałek, szybki zgrzyt i lecimy. Tutaj było z boku, jak widzicie, szambo wylewane, no to nie ma sensu dwa razy po tym samym, trochę wolniej, na grubo trzeba dać. Nie ma sensu dwa razy po tym samym jeździć. Tutaj było szambo, to obornik sobie na razie odpuszczę. Grunt, żeby było cokolwiek, jedno z dwóch. O, myślę, że tak w miarę będzie git. Zawiozłem sobie na środku ten obornik, w sensie wysypywałem, bo myślałem, że będzie tam i z powrotem, a patrzę, tutaj tak w miarę będzie starczyć tego obornika. Dobra, pojadę sobie w sumie prosto. Tutaj się później zawiezie z boku. O, redukcja. Tutaj pod górkę ciężko ma, wam powiem. Jakby było mokro, to myślę, że trzeba by było się wciągać.
Że nie dałby rady z pełnym rozrzutnikiem pod górę wjechać. Kiedyś pamiętam, że był taki rok, że jak popadało bardzo, to tutaj z sąsiadem, on mnie 912, ja 60 i mnie wciągał tutaj pod górę. Komicznie to wyglądało, no ale trzeba było sobie jakoś radzić. Akurat chyba myślę, że na jeden przejazd starczy pełny, nawet chyba na dojechanie do pryzmy, więc naprawdę wydajny ten obornik. Myślałem, że będzie trzeba go więcej. Przywiozłem tutaj dwa zestawy, ten na odcinku wtedy i jeszcze jeden poza odcinkiem, a jeszcze dodatkowo trzeci zestaw zawiozłem na te pole, co są poplony posiane. Niech tam się leży, fermentuje. Stwierdziłem, że znaczy fermentuje to chyba złe słownictwo w stosunku do obornika. Obornik to chyba tam jakoś inaczej. Chociaż nie wiem. Teraz nie będę mówił, jak to się fachowo nazywa, aczkolwiek u mnie się mówi, że się przepala, co nie? Tak po rolniczemu, że tak powiem, ale jakie tam fachowo zachodzą procesy, to wam tego nie nazwę. Wie ta, o co chodzi. No i niech się leży, niech się przepala. W tym roku go nie wykorzystamy, to się na wiosnę wykorzysta, gdzieś na polu się zawiezie. No na styk wyjdzie elegancko, chociaż chyba nie wyjdzie jednak. No ale dobra, tyle co ten, to już trudno. Trzeba jakoś tak ustać w miarę git. Zrobimy sobie tak. O. Powiedzmy, że jest git. W sumie zgaszę sobie, co by nie prykotał. No i znowu oczywiście ja jak to ja musiałem nagrywać w nocy. Jest godzina 24, zaraz, za 8 minut. Nie miałem wcześniej weny, jeszcze łeb mnie bolał strasznie się, nie wiem, ta chyba pogoda, mnie do takiej handry doprowadza. Ale jakoś nie mam chęci do niczego. Plus no dzisiaj łeb mnie bolał, to tym bardziej. Ale zjadłem jakąś tam tabletkę i mi przeszło po pewnym czasie. Też strasznie po szkole spać mi się chce. Jak widzicie, już wybalansowałem w miarę tego tura. Nie, jakoś już mi nie przeszkadza to, że nawet podnosi delikatnie ten ciągnik. Aczkolwiek powiem wam, że na początku, jak pierwszy raz ładowałem, to się przestraszyłem i byłem trochę też w szoku, że mimo że ten ciągnik jest dość spory, to jednak bez tego balastu dalej go trochę poniewiera i dalej mu ten tyłek podnosi. No, ale widzicie, tutaj Kuboto to załadowaliśmy w sumie zgaszę, bo to <laughs> mało nie pali, to nie 60, albo tym bardziej 30. Czekajcie, bo zgubiłem myśl. Że w szoku byłem, że A, nie, chciałem powiedzieć, że Kubotą załadujemy dwa krokodyle, 2,5 i jest pełny rozrzutnik, a 30 to bym tutaj majdał i majdał i majdał i jeszcze bym nie załadował. Więc no, taki myślę, że fajne teściki. Aczkolwiek no też myślę, że będzie tak, że jeszcze kiedyś będziemy musieli to 30 załadować ten rozrzutnik, więc myślę, że nie będziecie na mnie źli, że w pierwszym sezonie już tutaj takie rzeczy są. Aczkolwiek też orkę 60 też na pewno nas nie ominie, bo też mam to w planach. Z jednej strony wam powiem, że nie widać tego obornika i to jest strasznie denerwujące, nie? Ale z drugiej fajnie, że ślady są długie i po śladach w miarę widać, gdzie się jeździło, bo tak to było przewalone. O, teraz w sumie jak sobie dojedziemy do końca, to zrobię tutaj ten kawałek po prawej stronie, bo właśnie potem jak te ślady znikną, to nie będę pamiętał, że tu nie było rozwalone i będzie potem problem. No tutaj pod górkę redukcja, ale nie, wciągnie na luzie. Trochę powoli bardziej i damy radę. Chociaż, czekaj, troszkę może się postaram więcej gazu, ale nie, nic z tego. Nie będę jej katował, bo zaraz jeszcze korbę bokiem wyrzuci, a tu <laughs> jeszcze do poorania tyle. Do zasiewu też dość dużo, w sumie wszystko jeszcze do posiania. Więc na razie nie ma co jej katować. Aczkolwiek jak będziemy mieli jakiś większy ciągnik już na oku, już upatrzony, będziemy go mieli kupywać, to myślę, że zrobimy jakieś dzikie testy 60, żeby nawet no jak się zepsuje, to się zrobi jej remoncik generalny. Chociaż no na razie, no tak jak mówiłem na pierwszym odcinku, ona jest dość zadbana. Myślę, że nie potrzebuje remontu. Przynajmniej na razie. Zobaczymy, jak długo wytrwa. Dobra, tutaj to sobie damy trochę cieniej. Dlatego, żeby cały ten kawałek zawieść na raz. W sensie na raz, no tym rozrzutnikiem. Chociaż chyba nie starczy niestety. Strasznie nie mam wyczucia jeszcze tego, ile na rozrzutniku mi starcza na jaki czas. Bo no dawno się tego obornika nie woziło. Już tak wypadłem z formy. Plus to trochę też inny typ obornika, bo u mnie jest bardziej słomiasty, a tutaj jest taki bardziej żywy. To też nie wiem, możecie napisać, czy u was się używa takich określeń na temat właśnie obornika, że jest słomiasty albo jest żywy. Żywy, czyli taki mokry bardziej po prostu.
A nie taki suchy. A słomiasty to jest właśnie taki, że no jest więcej tej słomy jak obornika. No żeby nie powiedzieć, że no. Wie ta, o co chodzi. Ja na przykład jak od koni mamy i jest on taki przestany, no jednak całą zimę, jesień, no i początek wiosny te konie chodzą po tym oborniku i w ogóle. I on jest taki prosto z... właśnie nie z chlewa, tylko no ze stajni, można to tak nazwać. To powiem wam, że jest dość taki żywy i 60 na tym turze z linką, to czasami <laughs> trzeba pomyśleć, żeby to wyrwać. Ale jak się do wprawy wejdzie, to szczerze wam powiem, że nie jest źle. Że nawet zgrabnie mi to przynajmniej już wychodzi po tylu latach wywalania tego obornika. Najśmieszniejsze jest to, że kiedyś, jak byłem młodszy, to ładowałem obornik, czyli według mnie zawsze ta praca, która była cięższa, ale wozić nie woziłem, zawsze woził ojciec. I pamiętam, że zawsze jak byłem mały, to tylko pod koniec ładowania telefon, tata, załadowałem, tata przychodził, wywoził, ja z powrotem wracałem i ładowałem z powrotem ten rozrzutnik. Potem już stwierdziłem, że to bez sensu, że mam do niego dzwonić i zacząłem wozić sam. I no nie zapomnę, jak raz mi się zdarzyło w takim właśnie rozrzutniku jak ten, bo mam idealnie taki sam, tylko że no w kolorach tych oryginalnych. Nawet w sumie mam dwa, bo mam i dwuosiówkę, i jednoosiówkę, tylko dwuosiówka jest taka trochę bardziej na dawca części, kupiona w jakiejś tam okazyjnej cenie kiedyś i stoi na podwórku. Pozbawiona adaptera, łańcuchu i wszystkiego innego. No po prostu rozebrana na części do tego naszego, bo ten nasz trochę lepszą blacharkę ma. Chociaż już teraz też się powoli sypie. No i właśnie wracając, pojechałem i ojciec przyszedł na pole, tak jak to kiedyś było. Wie ta kontrol, jak nie było kontroli, to żyć nie mogli w domu. Musieli przynajmniej raz na kontrol przyjechać. I woziłem, nie wiem, wiozłem chyba z 20 rozrzutników. Wiozę ten 21, przyszedł ojciec na kontrol, a wiecie, to taki gówniarz, no to zestresowany, zamiast się patrzeć na pracę tego rozrzutnika, a zawsze jak byłem sam na tym polu, to to robiłem. To patrzyłem się, jak ojciec łazi, co nie, żeby jakimś kamieniem nie dostał czy coś. No i się tak zapatrzyłem na niego, że wywaliło prawie chyba wszystkie pręty. Polecam, młody ja byłem naprawdę bystry. Oczywiście mówię to sarkastycznie, no ale to wiecie, każdemu myślę, że jakieś takie dziwne akcje się zdarzyły, jakieś niedopatrzenie i w ogóle. Kiedyś wróciłem z bronami bez tego kółka na dociążeniu. W sensie, no wiecie jak to jest, żeby te brony po prostu lepiej brały, to tam jakieś stare łopona od malucha przywiązana i no, jako obciążnik. No i A to było to nie kiedyś w sumie, to było w tym roku. Nagrywałem vloga i potem mi się giga śpieszyło. I po dość takich, znaczy sporych, nie sporych dziurach, no ale takich, że tymi bronami machało. Piątką wracałem do domu. I właśnie potem patrzę takie, że o kurczę, tego koła nie ma. Do dzisiaj leży w tym miejscu. Ale jest to tam gdzieś na mojej łące, więc niech sobie leży. Nikomu to tam nie przeszkadza. Muszę to w sumie kiedyś przywieźć, bo trzeba będzie bronować, a bez tego dociążenia to te brony po wierzchu idą. Ostatnio właśnie, bo pamiętam, że tutaj też na tej serii poruszałem właśnie temat, że 30 się gotuje. To wam teraz powiem, że jesień jest dla 30 fajna, bo już teraz się nie gotuje, bo jest chłodno i jakoś tak lżej jej pracować. Już teraz no, się nie gotuje. Wtedy co, nie wiem, czy chyba wam to mówiłem, no tak mniejsza. Był temat poruszany tego, że 30 się właśnie strasznie gotuje i że nie lubię nią prac polowych robić. I szczególnie się zawiodłem, jak pojechałem bronować i musiałem czwartym biegiem bronować, bo się strasznie gotowała. Ale teraz już jest na tyle chłodno, że ostatnio jeździłem piątką z bronami i targa. Targa i to tak dość fajnie targa. Aż przyjemniej było do domu wrócić po chwili, a nie tak jak wcześniej jeździ się tam i z powrotem i ten czas nie ubywa. To niestety no, z bronami jest coś takiego, że ja przynajmniej jestem przyzwyczajony do tego, że to ma być zrobiona praca szybko, efektywnie i najlepiej jeszcze efektownie, żeby te efekty na polu było widać. Też z bronami jest coś takiego, że jak się w miarę szybko jeździ, to fajnie, posianym oczywiście, nie mówię. To jest fajnie to, że te ziarka się lepiej pozakrywają według mnie, bo to tak się nie porysuje te pole, tylko to tak się ładnie ta ziemia rozpruszy. Tak trochę jak z talerzówką. Talerzówka też powinna mieć tam jakąś prędkość. Nie wiem, czy tu nie przejeżdżałem, ale najwyżej będzie na bogato. Właśnie, tak jak do talerzówki, no to też jak będziecie sobie dwójko jeździć, to z takiego talerzowania to za dużo wam nie da. Tak mniej więcej chyba tu będzie. No według mnie trzeba jednak troszkę szybciej. Na przykład tak jak przy talerzówce, żeby to robiło robotę. Przy orce to też w miarę, ale przy orce to do pewnego momentu, bo w pewnym momencie to jest za duża aż prędkość. Ja to odbiję sobie na tę stronę, żeby widzieć potem, gdzie mniej więcej się zatrzymało. Przy pługach już jest potem taka za duża prędkość i aż rzuca to ziemię.
Też zależy, czy orka zimowa, no zależy jaka ziemia, nie? Zależy, czy orka zimowa, czy wiosenna. Chociaż teraz chyba coś wprowadzili, że nie ma, że mają zakazać zimowej, ale to teraz właśnie jak ktoś się na tyle odnajduje w tym, to może mi napisać, że czy to prawda, że nie, niby nie można na zimę orać, nie? Bo to właśnie może nie można na zimę orki takiej pustej zostawiać, tylko trzeba jakieś tam poplony siać albo coś. O, ale zawaliłem. Nie połamałem maski, nie. Dobrze bym się nie wypłacił. Ile mamy odcineczka? Mamy 15 minut równo. Się, żem rozgadał. Gadam głupoty jak zwykle, ale myślę, że wy już do tego przystosowani jesteście. Ty i wam powiem, że zostało tutaj z dwa rozrzutniki pewnie. I nie będzie całego pola. Więc się przeliczyłem. Myślałem, że większą wydajność nam to wyda. Ten. Ale no jednak lepiej może i grubiej. A ja może sobie pociągam jeszcze właśnie z tego drugiego pola. A jak nie, to się zdenerwuję, to jeszcze przyciągnę zaraz zestaw, póki właśnie Kubota jest. Dobra, bierzemy sobie kolejny rozrzutnik. Też zawsze mnie denerwowało w realu to, że mając jeden ciągnik, musiałem się przepinać i mając właśnie taki rozrzutnik jak tutaj na tą stopkę, na początku to tam nie robiło problemów, co nie? Gorzej jak już, tak jak właśnie u mnie z tych kurników, tak ja na to mówię kurniki, bo to kiedyś było kurnikami, ale teraz jest stajnią, ale to bardziej jest oborą niż stajnią. To trzeba by było zobaczyć, żeby zrozumieć. No i właśnie jak z tej stajni wywożę obornik, no to ten rozrzutnik się odpinało w jednym miejscu, tak wiecie, żeby z wjazdu było dobrze, ze środka, co nie, jak się wybierało, żeby było dobrze zawracać, to mniej więcej w tym samym miejscu się manewrowało i na wiosnę, jak padało i się zrobiło błoto, to potem cofnąć do tego rozrzutnika, to była taka masakra i samemu sobie go podpiąć, to mnie tak denerwowało. Ale w tym roku niestety, znaczy niestety, bardzo stety, nadeszło takie rozwiązanie pod tytułem ciapek. Tak, właśnie ciapek. Ciapek był do tej pory nieużytkowany, a w tym roku dostał właśnie z powodu obornika też głównie uruchomiony, ożywiony, że tak powiem. Ej, to dobrze jadę? Chyba tak. Ożywiony właśnie, dlatego, że stwierdziłem, że no denerwuje mnie to przepinanie, no jednak trochę się tego czasu traci, a ciapkiem sobie elegancko ładuję mniejsze rozrzutniki niż do 60 I są tego same według mnie plusy, bo po pierwsze, ładując mniejsze rozrzutniki, mniej się rozrzutnik zużywa i w tym roku chyba miałem pierwszy sezon, że wywiozłem z 50 rozrzutników i była tylko jakaś jedna awaria, a co roku to, nie wiem, listwa co 3 przejazdy wypadała. No ale człowiek był taki, że będę 3 razy podpinał, to wolał na te 2 razy załadować tyle, co na te 3, co nie? Tylko że potem było właśnie coś takiego, że wszystko się gięło. A teraz ładuję sobie pomniej. No a po drugie właśnie, no to czas pod względem tego, że no nie muszę się przepinać jednak, a jednak to trochę przeszkadza. No i największy plus to, że się nie denerwuję na to, że muszę przepinać, tylko wsiadam i jadę. Dlatego, że no też ten ciapek trochę porobił roboty, jakoś tak stał, stał, nie wiedzieliśmy, czy go robić, czy go nie robić, ale w końcu się zdecydowaliśmy na to, że no trzeba go uruchomić przynajmniej tak, żeby jeździł, co nie? On tutaj nie ma jakichś takich ciężkich prac, typu nie ma, nie wiem, orać, czy prasować, czy cokolwiek z takich rzeczy, no tylko on ma być stricte do wicherka, do, nie wiem, do rozrzutnika, co nie, do bron i tak dalej. Więc aby jeździł, ale myślę, że jakiś tam remoncik się mały mu jeszcze zapoda. Przynajmniej ja chcę wizualkę zrobić, go trochę pomalować. Ale w ogóle gadam wam o ciągniku, o którym jeszcze nic nie wiecie, bo jeszcze vloga nie wstawiłem, ale myślę, że no niebawem się ukaże na drugim kanale, czyli na Bartek Agrovlog. Ale dobra, bo się rozgadałem. Ja się z wami żegnam. Do następnego odcinka. Zostawcie łapkę w górę, żebyśmy z tym daily dalej lecieli. I no, siemaneczko.